Wiecie co? Dzieją się rzeczy, na przykład w piątek trzynastego, które po prostu przechodzą ludzkie pojęcie, ale dzisiaj jaki jest dzień, jaka jest data, misiu?
E, szesnasty.
Ale w poniedziałek szesnastego rzeczy są jeszcze gorsze. <laughs> Jak można dziesięć razy nagrywać ten sam materiał, kiedy przerywa internet, kiedy przerywa transfer, kiedy przerywa gra, kiedy ma się do dupy team, ale my na szczęście się nie poddajemy.
Kiedy się zawsze przegrywa.
Kiedy się zawsze przegrywa w dwie minuty na rushu i kiedy ostatecznie się wchodzi w końcu na tego Team Deathmatcha, tak jak ja teraz, i gra się. To się nazywa poświęcenie i niech mi ktoś powie, że ja się dla was nie poświęcam, to przyjadę do jego wsi.
My się nie poświęcamy, przepraszam.
My się nie poświęcamy, to przyjadę osobiście moim zielonym lupo i w, komuś włożę moją grubą nogę w szeroki, wąski bądź wąski odbyt. A tym razem zadowolcie się moim intro. Dobra, zauważyliście wszystkie to ja to nawiązałem do tego samego momentu, w którym skończyłem. <laughs> Naprawdę, uwierzcie mi.
<laughs>
Co będzie głupiego? Po prostu zabijam ludzi.
Co, co teraz? Według mnie to będzie teraz coś głupiego, nie?
Nie, ale są, zresztą ludzie sobie mogą spojrzeć na moje statystyki szesnaście na pięć, to ja już tutaj nagrywałem.
Coś głupiego nam coś przerwie.
A kiedy się coś skraszuje, na przykład Battlefield, jak mi się skraszało przy ostatnim ujęciu, to wtedy Bandicam odmawia posłuszeństwa i już nie nagra nic więcej, dopóki się go nie zrestartuje. Także ten. <laughs> Chciałem zestartować Bandicama i, i nagrywać od tej samej mapy. Więc prawie wyczerpaliśmy już chyba wszystkie tematy do rozmów, poza rage'owaniem na rzeczy, które dzisiaj sprawiają, że nie nagramy tego materiału, ale my go nagramy, my się poświęcamy niczym Afgańczycy. Pfu, Rosjanie, którzy napadali na Afgan. Ale w końcu Rosjanie też się poddali. My też to zrobimy po czasie. Nie, nie uratuję cię, tutaj wszyscy do mnie strzelają. Wiecie co, myślałem, że język i gardło nie mogą być nigdy zmęczone. Ale dzisiaj chyba mam zakwasy na języku. Gdyby każdy materiał, który dzisiaj nagrywaliśmy, się udał, to miałbym chyba pograwędek na tydzień. Albo więcej. <laughs> Dobra, komputer rzecz martwa, ale gracze nie, więc gracze nam trochę przeszkadzali.
Dokładnie. <laughs> Nawet idę na dwa.
Na szczęście nie mam na razie takiego fanboyostwa jak u e, pana na R, który by siedziało ze mną non stop, bez e, różnicy, czy oni byli w moim składzie, czy nie. No nie, zginę znowu, to się powieszę. Ważne, że zabijam na razie. Ej, wiesz co, planowałem sobie wykupić znowu abonament na The Old Republic i sobie trochę w nie pograć. Ale wtedy bym zaniedb- zaniedbałbym kanał znowu.
Nie, głupi pomysł.
A przeciwników ani słychu, trolololo. Wiesz, że piosenka Trollololo jest teraz yy, zabroniona. Za używanie piosenki Trollololo bez zgody tego e, autora piosenki, czy tam kogoś, kto ma te prawa autorskie, jest teraz zabronione. Dostałem właśnie z Claymora, wiesz? E, nie wiem, ale patrzę na jakiś film, tam pisze trollolololololololo, a tam nagle piosenka możesz kupić na e-music, nie, tam na pewno, nie, czekaj.
Dlaczego?
Nie na iTunes, tylko na czymś innym to można jeszcze kupować piosenki, ale nieważne, ale w każdym razie wiadomo, o co chodzi. Dobrze, że Glitchmob jest na tyle miły, że pozwolił mi używać swojej piosenki w moim intro. Pisałem do nich maila, powiedzieli, że no problem, podpisano, komputer. Nie no, napisałem tam maila, może mi odpowiedzą. Zresztą ludzie odpowiadają, to nie jest YouTube, gdzie muszę czekać trzy tygodnie na rozwiązanie umowy AdSense z YouTube'em.
Zobaczymy.
Może i mają te miliardy zgłoszeń dziennie, ale co mnie to obchodzi?
Odczep się od YouTube'a,
Właśnie, kiedy ja chcę to już mieć. Powinien być przygotowani do takiej ewentualności, a nie zatrudniać dwie osoby do supportu.
kiedy ty chcesz już to mieć.
W ogóle patrzę, jakiś mail mi wysyła pani Tiffany z, nie, z U S A i nagle patrzę network małpa youtube kropka com, no to myślę sobie, no fajne, sobie poczekamy, jak będę musiał supporty do YouTube'a pisać. Z supportami do YouTube'a jest jak pisaniem skarg do T V N u. Ja też nie.
Nie wiem, jeszcze nie pisałem nigdy.
Um.
Ja nie mam zamiaru.
Albo inaczej. Nie, czekaj.
Jak mam tyle czekać.
O, wiem. To jest jak pisaniem petycji do naszego rządu. Wszystko, co jest otagowane petycja, idzie od razu do niszczarki. <laughs> Chyba że to jest petycja o podwyższenie zarobków posłów. Wtedy możemy porozmawiać.
<laughs> Ta.
Nie no, co do wieku, no to spoko, jesteśmy prawie jak elfy, będziemy żyli za niedługo po tysiąc lat.
Zwiększenie rok, tego wieku emerytalnego.
Pamiętasz, na lekcji historii kiedyś była mowa o tym, że robimy ile czternaście dni w tygodniu, co nie?
No, spokojnie.
<laughs> Że musimy zatrudniać nasze dzieci, żeby robiły jeszcze za nas.
No.
Ta lekcja historii teraz nasuwa mi się idealnie jako przykład tego, jak za niedługo może wyglądać nasz wiek emerytalny bądź praca. No dobra, strzelają do mnie, ale skąd? Z różnych zakątków. Masz granata. Dobra, granat mi zleciał. <clears throat>
Sekund.
Ale granat mi wyleciał. Tukłeś mnie? Tukłeś mnie? Co, ja kotletem jestem?
Ale ty padłeś, bo cię też tłukłem.
Za niedługo będziesz robił jak moja sąsiadka, że w niedzielę rano będziesz tłukł kotlety.
No. Smarowałem cię po głowie.
Szczególnie, że jej kuchnia jest na lewo pod kątem od mojego pokoju.
Tobie bym to w szczególności zrobił.
Widzę furgonetkę. Za furgonetką jest przeciwnik, moi drodzy. Właśnie koleś został randomowo zabity kulką, która poleciała gdziekolwiek. Idę stąd. Siedzicie wszyscy w tej kamienicy jak biedaki jakieś.
A ja siedzę w najgorszym miejscu, jakim mógł być.
Weźcie w ogóle stamtąd wyjdźcie. Zabiłem metal. Nie wiem, nie widzę dalej, bo mi komórka zasłania. Ja się chowam, bo właśnie dostaję dużo. Znaczy dużo. O, zabiłem headshot.
Jestem śmieciarzem, siedzę w kontenerze.
Headshotem zabiłem. siedem streak miał, siedem kill streak miał, czyli siedem ludzi zabił ze streaka, a tak naprawdę mój głos przestaje funkcjonować. O, gdzie się zrespi... What? Czemu to są przeciwnicy? Nie widzę przeciwników, ale na mapie ich widzę, to jest dziwne. Welcome Sancho P. Tu, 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 tu. <laughs>
Tu, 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 tu. Dobra, nie, nie wyszło.
Nam, nam. O, zmieniliśmy się pozycjami, teraz ja jestem w kamienicy.
<laughs> Skończmy to. Nie, nie, nie tu, nie tu, zaraz mnie ktoś zdejmie.
Czaję to, słuchaj. Czaję to, że masz zero H P.
Ubóstwiam tą grę. zero H P mam. Czaisz to? No, wskakuj tu.
Oj, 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 biją do mnie. Na szczęście jestem za kuloszczelną furgonetką wykonaną z amelinium.
<laughs> Wskakuj. <laughs> No szybciej. No patrz, nie umiem wskoczyć tu. Jest.
Chyba tego nie oglądałeś. Tego nie pomalujesz, to jest amelinium.
Jestem Amelinium.
O to mi chodziło.
Eee.
Nie oglądałeś ostatnich memów? No jaki ty jesteś w ogóle żal, chopie.
Przykro mi.
I teraz żadna gimbusiara na ciebie nie poleci.
Jestem żalowy. <laughs>
Ej, tutaj ktoś, tutaj ktoś musi być. Nie, nikogo tutaj nie ma, ale tutaj jest snajper.
No i czemu asysta?
Zabiłem snajpera. O, <laughs> jak pobiegłem mu po głowie i się cieszę z tego powodu.
Bo to ktoś chciał.
Nadepłem mu na łeb, przygniotłem go. Bez sensu właśnie gadam i to jest to.
Jest, zabity kolejny.
Która jest godzina w ogóle? Może sprawdzić, bo mi stoper działa. To na pewno tego dzisiaj nie wgram, tylko wgram to jutro.
Yy, dochodzi dwudziesta druga.
Nawet dzisiaj nie robię renderu. Idę spać chyba od razu po tym. Nie sądziłem, że człowiek może być tak zmęczony po gadaniu, więc posłowie naprawdę mają bardzo ciężką pracę, skoro aż tyle pieprzą. Chociaż nie, oni nawet nie gadają dużo. O, są apteczki, są apteczki. Czyli stoję na apteczce, jestem automatycznie leczony. Czyli to jest najnowsza technologia, high-tech. Możecie to zakupić dzisiaj w Mango.
A dodatkowo za same ap- a za apteczki od razu dostaniecie, ups, granat, ups, drugi granat.
Mango ci wszystko sprzeda.
No to chyba jednak tego nie dostaniecie, bo chciałem wam sprzedać dodatkowo opony. Znaczy za darmo sprzedać. O, jednak są jeszcze opony. Dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódma opona jest pod mapą, więc... Nie, siódma opona jest pod mapą, ale ja chcę im dać za darmo, znaczy sprzedać im za darmo. Wliczyć sobie w koszty mojej nowej apteczki i dać im pseudo darmo.
Siódma opona gratis.
O, fajny temat. Ludzie nabierający się na darmowe rzeczy w Mango. Nie widzę tego kolesia, co tam jest, ale w niego strzelam. I go zabijam. Czuję się jak na wojnie. Nie widzę, w co strzelam, ale strzelam. Jak to pan S z fizyki pan powiedział, strzela na oślep, ale gdy podejdzie i zobaczy swój cel z dziurą w brzuchu. Dalej nie pamiętam i nie zacytuję, bo to zepsuję. Lubię palić żarty. Nie palę zioła i papierosów.
Ty ostatnio wszystko palisz.
Brawo, dostałeś medal.
Skubaniec.
Combat Efficient.
Skuteczność w walce. dziesięć tysięcy expa dostałem. Mm, nieźle.
Ej, no brawo, stary, twoja wypłata skoczyła o pół procenta.
No. I awans dostałem. No kurde, słuchaj.
Czyli dokładnie o nic.
Bez... No właśnie.
Odezwał się.
Ej, uważaj na słowa, dzieciaku. <laughs>
I o jedno prawo jazdy.
Przepraszam bardzo, jestem tylko troszkę młodszy od ciebie.
<laughs> Jak nie ma.
O kilka miesięcy.
Czym jeżdżę? Zcheatowane.
Których nie masz.
Fajnie, moja dziewczyna zdała za pierwszym, a ja nie.
Zcheatowane masz.
Nie ma to jak trafić na łapówkarza. To jest bez sensu. I jadę, jadę i nagle zaczyna się po mnie drzeć. Nie wiadomo po co. Jadę normalnie, trzeba i to. Pytam się go. Wiem, że nie może pan... Nie, czekaj, to było. Ja wiedziałem, że on nie musi zapinać pasów. No ja się go pytałem, zapina pan pasy dla bezpieczeństwa, czy nie? Ej, patrzcie, wywaliło nam misia. <laughs> Słyszycie ten dźwięk? To znaczy, że misia nie ma. Dobra, koniec gadania o prawku. Pogadamy o tym w następnych pogry- pograwędkach. A tymczasem ja kończę nagrywać ten materiał, gdyż to nie ma kompletnie sensu, ale dla ciekawskich. Nie miałem ani jednego błędu, ale mój egzaminator poczuł się niebezpiecznie w pewnym momencie, kiedy wyjeżdżałem na puste skrzyżowanie. Powiedział, że wyjeżdżam zbyt pewny siebie, ale za drugim razem zdałem kompletnie bez błędów i egzaminator powiedział, że nie wierzy, że ja nie zdałem za pierwszym razem. W każdym razie dziękuję wam, grał dla was Dis i Miśko w tych pograwędkach po raz dziesiąty, czy po raz dziesiąty dzisiaj, prawda? I to chyba byłoby na tyle. Bo misia jak nie było, tak nie ma, także dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to Subek, subek, subek jest bardzo, bardzo mile widziany. O, Miśkow jest offline już. No, także do widzenia. Nostrada misia. Nie, nie, nie Nostrada, coś tam, Vector ma chyba, no. Także to by było na tyle. Żegnam was. Nie będę grał bez niego do końca. Ale was, jak zwykle was długo żegnam, jak ja się z wami nie mogę nigdy rozstać. Dobra, koniec, koniec, koniec. Nacisnąć ten guzik, nacisnąć ten guzik, nacisnąć ten guzik. Granat, granat, a, granat, a.